Międzynarodowy Turniej Piłki Ręcznej o Puchar Prezydenta Miasta Kielce zorganizowano w kieleckiej Hali Legionów. W dwudniowych zawodach rywalizuje 5 zespołów.
Udało się zorganizować świetną obsadę trzech mistrzów krajowych, mistrz Białorusi Gomel, mistrz Ukrainy Galiczanka Lwów, mistrz Polski MKS Lublin i dwa ligowe, solidne ligowe zespoły, Korona Handball Kielce i Piotrcovia Piotrków Trybunalski. No, jesteśmy szczęśliwi, że udało się taką mocną ekipę. Myślę, że pierwszy raz w takiej mocnej obsadzie turniej w Kielcach. Mam nadzieję, że jest to pierwszy, ale nie ostatni turniej takiego cyklu. Postaramy się, żeby w okresie przygotowawczym w sierpniu tak mocno obsadzony turniej w Kielcach organizować.
Fajnie zacząć grać w tym okresie przygotowawczym, jest to nasze takie pierwsze granie, więc na pewno jest dodatkowa mobilizacja u nas w drużynie i cieszymy się, że zaczynamy już ten turniej. Chcemy zagrać każdy mecz jak najlepiej. Mamy przed każdym meczem założenia od trenera, które chcemy zrealizować, to co trenujemy tutaj w tym okresie przygotowawczym, więc można powiedzieć, że wynik nie jest tak ważną sprawą, jak właśnie zrealizowanie tych założeń.
Tu zawsze była tradycja także kobiecego szczypiorniaka. Ja się bardzo cieszę i że w takiej wielkiej hali, tutaj w hali Legionów kibice mają okazję. To jest jakby kontynuacja tego, co było w zeszłym roku Mistrzostwa Świata Juniorek. Inicjatywa zawsze warta tutaj pochwał. Absolutnie chciałbym, żeby ten ośrodek przetrwał na najwyższym poziomie i cieszę się, że mogłem tu przyjechać i że mogę komentować spotkania.
Wstęp na turniej jest bezpłatny.